Siema. Wszystkie problemy ludzkości wynikają z niezdolności człowieka do tego, aby posiedzieć w ciszy w pustym pokoju. I mam do Ciebie pytanie. Kiedy ostatnio siedziałeś w ciszy? W ciszy sam na sam. W pustym pokoju. Bez muzyki, bez słuchawek, bez podcastu. Możliwe, że dzisiaj, a możliwe, że bardzo dawno, a możliwe, że nigdy. Więc widzisz. I też nie mówię, że chodzi tylko o medytację, bo medytacja, jeżeli medytujesz na samorozwoju, to szacun, ale mi chodzi o takie poza medytacją na przykład. Że tak sobie siedzisz, masz ciszę w domu i tak sobie siedzisz i po prostu kontemplujesz i myślisz. I może myślisz o czymś ciekawym, a może myślisz o niczym. I jakby to nie ma znaczenia. No jakie to ma znaczenie? Ale po prostu chodzi o to, że takie momenty, jakby świat teraz zasuwa, wszystko się robi bardzo szybkie, wszystko się dzieje szybko i my też chcemy działać szybko. A to jest taki właśnie moment zatrzymania się, żebyś po prostu usiadł teraz tu gdzie jesteś, tu gdzie ja jestem, tu gdzie ty jesteś, żeby po prostu usiąść i pomimo, że wiesz z tyłu głowy, że ten świat tak zasuwa, to ty po prostu siadasz i siedzisz, i myślisz, i może coś wymyślisz, może nic nie wymyślisz, więc... Ale takie właśnie momenty, takie stopy w życiu dają ci szczęście. Naprawdę. Dają ci szczęście, rozwiązują twoje wszystkie problemy i jakby przez to jesteś szczęśliwszym człowiekiem, lepszym człowiekiem i po prostu są same plusy tego. Więc po prostu chciałbym cię dzisiejszym filmem zachęcić do tego, żeby po prostu czasami się zatrzymać, nie być takim mocnym dla siebie, takim jak bezwzględnym, takim, że wiesz, jeden błąd popełnisz i już poczucie winy, już się nienawidzisz, albo masz x zadań na dany dzień i nie zrobisz jednego, pomimo że zrobiłeś 5, to i tak będziesz się obrażał na siebie, wyzywał siebie, bo często tak jest, no. Przynajmniej ja tak mam i wydaje mi się, że każdy tak ma, że wieczne jest takie niezadowolenie, że zawsze mogłeś coś zrobić lepiej. Więc taki moment, gdzie sobie siedzisz, myślisz o relacjach, o życiu, o jakichś problemach, jak rozwiązać dany konflikt, po prostu siedzisz sobie nawet 2 minuty w ciszy, to takie coś naprawdę może zmienić twoje życie na lepsze, więc polecam, spróbuj sobie nawet po tym filmie, jeżeli masz możliwości. No jak jesteś w autobusie, to średnio. No chyba, że sobie puścisz jakieś dźwięki deszczu może, albo jakieś ognisko palące się, albo Albo jakiś strumyczek spływający po kamieniach, albo fale po plaży, takie dźwięki natury myślę, że też by się sprawdzą. Żeby się nie znalazł jakiś wymówkowicz takie no fajne, fajnie, żeś powiedział Adison, ale przykro mi, ale jestem w autobusie, to nie, to nie. I później ta osoba zapomni, już nigdy tego nie zrobi. No, więc do roboty. Dawaj znać w komentarzu, co ty myślisz, zostaw łapę, suba, udostępnij. No i do następnego.